Pośrodku morza trzęsienie ziemi wstrząsa dnem z taką siłą, że powoduje szczelinę i emituje jasne niebieskie światło. Na powierzchni para spędza czas razem, gdy chłopak zaskakuje swoją dziewczynę oświadczynami. Zanim zdąży odpowiedzieć, coś nagle wciąga mężczyznę pod wodę. Kobieta jest zdezorientowana, rozgląda się, a potem zaczyna krzyczeć, gdy martwe ciało jej chłopaka wypływa na powierzchnię. Wkrótce pojawia się zabójca, alfa zombie, który natychmiast zabija kobietę. Tymczasem Hunter, Ray i jego siostrzenica Jada łowią ryby, gdy widzą, jak inna łódź zaczyna płonąć w oddali. Natychmiast ruszają na pomoc, a Hunter pomaga ugasić płomienie, zanim wydarzy się coś poważnego. Pożar wywołały niewłaściwie obsługiwane fajerwerki, które Hunter konfiskuje, bo jest lokalnym nadzorcą. Upomina również załogę łodzi za picie alkoholu podczas żeglowania, ale Blaine źle to przyjmuje. Tymczasem na klifie tajemniczy mężczyzna obserwuje niebieskie światło przez lornetkę. Grupa Huntera wraca do łowienia, a Ray wyciąga z wody coś dużego, co okazuje się martwym ciałem całkowicie zabarwionym na niebiesko. Jada używa podwodnej kamery do zbadania sprawy i odkrywa niebieskie światło na dnie morza, co jest bardzo nienormalne. Hunter szybko informuje władze przez radio, a podczas gdy Jada przykrywa ciało, mężczyźni dostrzegają niebieskie światło na powierzchni. Jada odwraca wzrok na chwilę i odkrywa, że ciało zniknęło. To również jest zombie, który szybko ją atakuje, ciężko raniąc jej ramię. Ray rozprasza stwora, podczas gdy Hunter chwyta za maczetę i dźga zombie, aż ten upada. Jednak potwór szybko się regeneruje, więc Hunter i Ray wspólnie wrzucają go do oceanu. W mieście dziewczyna Huntera, Kenzie, i jej córka Sam odbierają telefon od Huntera, który prosi Kenzie o pomoc Jada, ponieważ jest ona lekarką. Kenzie szybko wyjeżdża, aby spotkać się z mężem, podczas gdy Sam zostaje z przyjaciółmi na koncercie. Sam spotyka wokalistę Dagę i między nimi iskrzy. Wkrótce Kenzie i ambulans zabierają Jadę do szpitala, gdzie lekarze się nią zajmują, a Ray towarzyszy jej w oczekiwaniu. W międzyczasie Hunter spotyka się z szeryfem Akonim i wspólnie postanawiają zbadać tajemnicze wydarzenie. Na pokładzie łodzi Huntera widzą niebieskie światło na powierzchni. Hunter ponownie wysyła kamerę i odkrywa wrak z pęknięciem emitującym tajemnicze światło. Statek nie ma tabliczki z nazwą ani oznaczeń, co też jest dziwne. W pobliżu pływa dziwna istota. Hunter sugeruje, że ataki mogą pochodzić od zombie i dzieli się swoim doświadczeniem, ale Eikani śmieje się z tego pomysłu. W tym momencie w wodzie pojawia się duża horda zombie, która zaczyna płynąć w ich kierunku, więc Eikani nagle wierzy w opowieść Huntera. Hunter dzwoni do Kenzie, by powiedzieć jej, żeby izolowała Jadę, i wzywa pomoc, nakazując ewakuację okolicy. Syrena tsunami zaczyna wyć na plaży, a ludzie patrzą w szoku na cofające się morze. Hunter i Eikani chcą wrócić, aby pomóc cywilom, ale zamierają, gdy widzą ogromną falę pełną zombie za nimi. Podczas gdy ludzie wpadają w panikę z powodu nadchodzącego tsunami, Hunter stara się uruchomić łódź najszybciej, jak to możliwe, ale wciąż zostaje złapana przez falę, więc mężczyźni nie mają wyboru, jak tylko się ukryć. W ciągu kilku sekund tsunami zombie dociera do brzegu i niszczy okolice, pozostawiając ciała zombie na każdym rogu. Hunter i Eikani docierają bezpiecznie na brzeg, a Eikani wyciąga broń na zombie, ale postanawia oszczędzać amunicję na razie. W szpitalu Kenzie informuje Reye, że większość personelu została ewakuowana, więc Jada nie zostanie wkrótce przebadana, co oznacza, że ona i Ray muszą pozostać w kwarantannie. Na plaży jest kilku ocalałych, więc Hunter i Eikani próbują ich ostrzec przed niebezpieczeństwem. Jednak jest już za późno. Zombie, które rozbiły się wraz z falą, Budzą się i wychodzą z morza, by zaatakować każdego, kogo dosięgną. Większość ocalałych zamienia się w zombie, co powiększa hordę. Eikani i Hunter używają broni i maczety, by zabić kilka zombie, ale jest ich zbyt wiele, a ludzie wciąż giną. Hunter znajduje łódź i używa silnika, by zabić wiele potworów jednocześnie, co pozwala grupie ludzi na ucieczkę. Tymczasem Sam i jej przyjaciele widzą atak z budynku i próbują zadzwonić do rodziców, ale wszyscy są zbyt zajęci paniką, by odebrać telefon. W szpitalu Jada budzi się tylko po to, by umrzeć chwilę później. Natychmiast budzi się ponownie jako zombie i próbuje zaatakować Rayę, ale w tym momencie wchodzi lekarz i Jada rzuca się, by go ugryźć. Ray korzysta z okazji, by szybko uciec z pokoju. Na plaży Eikani zabija kolejnego zombie parasolem. Bez względu na to, ile zombie zabiją, ich liczba stale rośnie, a ranne zombie wciąż się poruszają, więc Eikani i Hunter decydują się uciec po posiłki. Gdy wsiadają do ciężarówki, nagle krzyczą z powodu obecności na tylnym siedzeniu, ale to tylko Blaine i jego dziewczyna, którzy się ukrywają. Mężczyźni zgadzają się im pomóc i ciężarówka rusza. Tymczasem tajemniczy mężczyzna z lornetką dociera na plażę i zbliża się do zombie z łomem w ręku. W szpitalu Kenzie wychodzi z pokoju i z przerażeniem odkrywa, że Jada zabiła cały personel. Jada zaczyna ją gonić, a gdy Kenzie biegnie korytarzem, Ray wciąga ją do pokoju i zamyka drzwi, które Jada zaczyna okładać pięściami. Niestety personel wkrótce również zamienia się w zombie i pomaga Jadzie, aż w końcu udaje im się wyważyć drzwi, więc Ray i Kenzie muszą znów uciekać. Docierają do innej części szpitala i znajdują zombie na wózku inwalidzkim, a Jada wciąż za nimi podąża. Duo musi biec dalej i znaleźć sposób na ucieczkę. Kilka minut później Eikani i pozostali docierają na posterunek policji i biegną najszybciej, jak mogą, gdy widzą, że nadchodzą kolejne zombie. Potwory prawie dopadają Blena, więc ten rzuca swoją dziewczynę w stronę hordy jako przynętę i dołącza do innych wewnątrz. Gdy zombie okładają pięściami okna, Hunter wzywa Blena do odpowiedzialności za jego czyn, co powoduje, że Blaine wpada w szał i zabiera broń jednemu z oficerów. Żąda broni z magazynu, a gdy inni odmawiają, strzela do funkcjonariusza. Blaine próbuje uciec do zbrojowni, więc Hunter szybko go nokautuje. Tymczasem Sam i jej przyjaciele opuszczają budynek i biegną przez ulicę. Muszą odepchnąć zombie, a horda rzuca się na inną biegnącą grupę, powalając kilku jej członków. Kilka przecznic dalej grupa Sam postanawia ukryć się w markecie, ale ten jest również pełen zombie. Dekagram potyka się i rani kostkę, więc Sam musi mu pomóc. Drugi chłopak natychmiast ginie, a grupa się rozdziela. Taani odpycha kilka zombie i ucieka na zewnątrz, podczas gdy Sam i Dekagram biegną na zaplecze. W komisariacie Eikani wciąż próbuje nawiązać kontakt radiowy, ale nikt nie odpowiada. Następnie Eikani wyciąga kopertę z sejfu z napisem Revok Pharmaceuticals i niszczy ją, gdy Hunter nie patrzy. Hunter loguje się do rejestru morskiego i odnajduje statek, który widzieli na dnie morza. Jest on zarejestrowany na Revok Industries, a jego status to złomowany, co oznacza, że firma ukryła wrak. W tym momencie zombie w końcu rozbijają okna, więc Hunter i Eikani udają się do zbrojowni po broń. Hunter bardziej interesuje się skonfiskowanymi przedmiotami i zdobywa miecz z podwójnym ostrzem. W drodze na zewnątrz skutego kajdankami Blena proszą, aby go zabrali, ale go ignorują. Używając policyjnych tarcz, duet przepycha się przez hordę, a Eikani strzela do najbliższych zombie. Hunter używa bazuaki, aby zniszczyć grupę zombie z ulicy. Niestety, zombie wciąż się poruszają, a co gorsza, nadchodzi druga fala tsunami zombie. Duet ucieka ciężarówką, a gdy jadą przez las, spotykają alfa zombie, więc go przejeżdżają, ale potwór nic sobie z tego nie robi. Tymczasem Sam i Dekagram docierają na parking i znajdują jego vanę, w którym przebywa członek zespołu, który cały czas miał założone słuchawki i nie wiedział, co się dzieje. Otwiera vanę dla innych, ale próbuje być bohaterem i walczy z zombie, jednak szybko ginie. Sam i Dekagram zamykają drzwi i próbują uciec, ale van nie chce odpalić. W tym czasie Taani udaje się opuścić miasto i biegnie przez las, podczas gdy zombie wciąż ją ścigają. Widzi w oddali dom i biegnie do bramy, gdzie Marty widzi ją na kamerach. To tajemniczy mężczyzna, który wcześniej złapał zombie i trzymał je w piwnicy do badań. Marty prosi ją, by pokazała tył głowy, aby upewnić się, że nie została ugryziona, i otwiera bramę, gdy widzi, że jest czysta. Taani wbiega do środka tuż przed tym, jak zombie ją dopadają, ale teraz horda czeka przed bramą. Taani pożycza radio Marty'ego i dzwoni do swojego ojca, którym okazuje się być Eikani. Obiecuje, że zostanie w środku z Marty'em i prosi Eikani, aby odebrał Sam z marketu. W komisariacie Blaine dociera do ciała martwego policjanta i zabiera klucze, by się uwolnić. Gdy próbuje wyjść, znajduje swoją dziewczynę zombie, która natychmiast rzuca się na niego i gryzie go. Na parkingu Dekagram przyznaje, że spowalnia Sam i prosi, aby go zostawiła. Następnie wychodzi przez okno i wspina się na dach, gdzie zaczyna grać na ukulele, aby odciągnąć uwagę zombie. W tym momencie przybywają Eikani i Hunter, więc Sam biegnie w ich stronę, a Eikani strzela do każdego potwora, który próbuje ją złapać. Gdy Sam ucieka z mężczyznami, zombie w końcu dopadają Dagę i zabijają go. Potem grupa udaje się do szpitala, zamykając drzwi tuż przed zombie. Kenzie nie odpowiada na żadne wiadomości, więc Sam biegnie korytarzem, aby zabrać telefon, zanim ukryje się w pokoju. Używa go, aby mówić przez głośniki, prosząc matkę, aby spotkała się z nimi na drugim piętrze. Hałas przyciąga mnóstwo zombie, więc Hunter i Eikani zaczynają z nimi walczyć, używając broni i gaśnicy. Sam nie zdaje sobie sprawy, że przewód telefonu jest owinięty wokół jej nogi, a wkrótce potwory zaczynają go ciągnąć z zewnątrz. Zombie rozbija drzwi głową, więc Sam musi się bronić mieczem z podwójnym ostrzem. W tym samym czasie Hunter chwyta dwa przewody z rozdzielni i elektrocutuje zombie, co wywołuje łańcuch elektryczny, który przechodzi od jednego stwora do drugiego i zabija je wszystkie. Następnie Kenzie i Ray przyjeżdżają windą. Zombie staje na drodze Kenzie, więc szybko go powala i w końcu łączy się z córką, podczas gdy mężczyźni zamykają zombie. Grupa zaczyna uciekać, a Kenzie zauważa, że zombie, które przyszły z falą, różnią się od tych, które zostały przemienione przez ugryzienie. Dochodzi do wniosku, że ci ludzie byli poddawani eksperymentom. Na zewnątrz Hunter powala kilka kolejnych zombie mieczem, aby grupa mogła wsiąść do ciężarówki i w końcu uciec. Chwilę później docierają do domu Marty'ego, a Taani łączy się ze swoim ojcem. Zauważa, że Eikani ma ranę, co wywołuje panikę Marty'ego, ale Eikani zapewnia, że to tylko zadrapanie, a nie ugryzienie. Gdy wszyscy są w środku, Eikani używa radia Marty'ego, aby poprosić o wsparcie, chociaż Marty mówi, że nie udało mu się z nikim skontaktować od początku tej katastrofy. Taani zdaje sobie sprawę, że mieli dwa tsunami i nikt nie przyjechał sprawdzić teren, co oznacza, że istnieje jakaś konspiracja. W tym momencie zombie więzień zrywa się z łańcuchów i zaczyna warczeć. Eikani słyszy hałas i idzie to sprawdzić, wchodząc do pokoju eksperymentalnego, gdzie znajduje puste łóżko. Nagle zombie rzuca się na niego, a po walce Eikani zostaje ugryziony. Krzyczy z bólu, kopie zombie i hałas budzi resztę. Zombie słyszy ich i idzie na górę, gdzie zostaje odrzucony przez grupę, a ostatecznie walczy z Kenzie. Marty natychmiast atakuje go paralizatorem, zabijając go na miejscu. Ray przynosi Akoniego na górę, a Taani zajmuje się jego raną, podczas gdy Hunter łączy paralizator z mieczem, aby stworzyć bardziej skuteczną broń. Grupa krytykuje Marty'ego za ukrywanie zombie, więc ten tłumaczy, że eksperymentował, aby poznać ich słabości. Te zombie są pełne cieczy z fosforem, co wyjaśnia ich blask w wodzie i dlaczego tylko elektryczność może je powstrzymać. Hunter dochodzi do wniosku, że muszą zwabić zombie z powrotem do wody i podłączyć prąd, aby zabić je wszystkie jednocześnie. Będą też musieli wysadzić wrak, aby nie mógł tworzyć kolejnych potworów, więc Marty ujawnia, że ma dużą ilość granatów i C cztery. Gdy grupa zaczyna pakować broń, Hunter wychodzi, aby oczyścić drogę, ale paralizator nie działa. Brama nagle się otwiera, więc Kenzie również wychodzi, aby pomóc. Włącza rozdrabniarkę do drewna i razem z Hunterem zaczynają wrzucać do niej zombie, niszcząc je jedno po drugim. Ich współpraca jest idealna i wkrótce wszystkie wrogie istoty są martwe, a grupa może uciec. W drodze Kenzie mówi Hunterowi, że jeśli coś jej się stanie, ma zająć się sam. Eikani wkrótce zaczyna się źle czuć, więc zatrzymują się w jaskini. Jest dziwne, że jeszcze się nie przemienił, a Marty wyjaśnia, że nie został ugryziony blisko głowy, więc infekcja dłużej dociera do jego mózgu. Wiedząc, że jego koniec jest bliski, Eikani postanawia wyznać to, co wie. trzydzieści lat temu firma farmaceutyczna przybyła na tę plażę, aby testować nowy lek przeciwstarzeniowy na statku z dala od rządowych oczu. Przekupili wszystkich, w tym lokalnych liderów, aby utrzymać tajemnicę. Eikani zgodził się pomóc, ponieważ obiecali opiekę medyczną dla jego żony, która jednak zmarła. Lek nie był jednak gotowy do testów na ludziach i spowodował okropne skutki uboczne, więc firma wysłała pacjentów i personel na statek, po czym zatopiła go z zakażonymi ludźmi na pokładzie. Usunięto też tabliczkę z identyfikacją, bo miała logo firmy. Kenzie podejrzewa, że to nie były skutki uboczne, lecz zamierzona próba stworzenia broni z ludzi. W tym momencie zombie odnajdują ich i atakują. Hunter w końcu uruchamia ostrze z paralizatorem i zaczyna zabijać potwory z pomocą Marty'ego, podczas gdy reszta ucieka. W trakcie ucieczki Taani musi zostawić Akoniego, który ostatecznie umiera, ale upewnia się, że zostawia mu w ręku granat. Kiedy wszystkie zombie są martwe, Hunter i Marty dołączają do reszty i opuszczają jaskinię. Przed wyjściem Taani obserwuje, jak Eikani budzi się jako zombie i w ostatnich chwilach świadomości aktywuje granat. Eksplozja blokuje wejście do jaskini, powstrzymując więcej zombie przed ich pościgiem. Chwilę później grupa dociera na plażę i rozdziela się, aby zrealizować plan. Marty ujawnia również, że zostawił trochę C cztery w swoim domu i zdalnie wysadza go teraz. Ray, Marty i Taani wyruszają łodzią, aby przetransportować C cztery do wraku. Marty dokonuje wszystkich połączeń, a Taani każe mu się pośpieszyć, bo zombie płyną w ich stronę. Hunter bierze kable i przeciąga je do przypływowych basenów, podczas gdy Kenzie i Sam czekają przy skrzynce elektrycznej na właściwy moment, aby uruchomić prąd. Potem Hunter bierze rower i puszcza głośną muzykę, żeby zwabić zombie na plażę. W tym momencie Marty skacze do wody, aby zainstalować C cztery i zostaje otoczony przez zombie. Ray chce mu pomóc, ale zombie wchodzi na pokład i blokuje drogę. Zanim Taani zdoła zepchnąć stwora, jest już za późno i Marty zostaje zabity. Kiedy Hunter prawie dociera do basenów, pojazd zatyka się w piasku i musi kontynuować pieszo. Nagle znajduje go alfa zombie, który powala go na ziemię. Paralizator w ostrzu znowu zawodzi, więc Hunter musi walczyć wręcz. Alfa zombie natychmiast go rozbraja i chwyta za nadgarstki, ale Hunter kopie go kilka razy, aby się uwolnić. Kenzie widzi to wszystko i rusza, aby odblokować rower, znowu puszczając muzykę, aby zwabić zombie na baseny. Hunter kontynuuje walkę z alfa zombie, a kiedy ten chwyta go za szyję, wykorzystuje okazję, aby wyjąć ukryty nóż i odciąć zombie ramię. Na łodzi Taani nadal strzela do zombie próbujących wejść na pokład, ale te ciągle nadchodzą. Ray daje jej kamizelkę ratunkową i mówi, aby uciekła, tak jak chciałby jej ojciec, więc skacze do morza. Alfa zombie wciąż walczy z Hunterem, który kopie go, zanim odzyskuje miecz. Paralizator w końcu działa i Hunter udaje się odciąć zombie głowę, wrzucając go do basenu w tym samym momencie, gdy Sam w końcu uruchamia skrzynkę elektryczną, rażąc prądem wszystkie zombie. Gdy Taani odpływa wystarczająco daleko, Ray żegna się z Hunterem przez radio i aktywuje C cztery, ginąc w wybuchu. Powstaje ogromna fala, która zaczyna zbliżać się do plaży, więc Hunter musi uciekać. Jego drogę blokuje zombifikowany Blaine, więc z satysfakcją wbija mu miecz, sprawiając, że jego głowa eksploduje. Potem Hunter udaje się uciec tuż przed tym, jak fala uderza w brzeg. Łączy się z Kenzie i Sam, które pomagają Taani wyjść z wody. Para całuje się, a rodzina obserwuje nadpływający okręt Straży Przybrzeżnej.